Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie jednej z naszych czytelniczek, konkretnie pani Renaty. Pani Renata pyta, czy będzie miała jakieś problemy z ZUS-em, jeżeli opuści miejsce pobytu w trakcie przebywania na zwolnieniu lekarskim. Tutaj z przyczyn osobistych pani Renata chciałaby opuścić miejsce zamieszkania. Przebywa obecnie na zwolnieniu, jej stan zdrowia się pogarsza przez pobyt pod obecnym adresem i chciałaby zmienić ten adres zamieszkania, miejsce pobytu, chociażby tymczasowo, tak żeby tutaj wspomóc dochodzenie do zdrowia. I pyta, czy miałaby z tego powodu jakieś problemy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. Więc tak, faktycznie od 1 stycznia 2019 roku nastąpiły istotne zmiany w zakresie kontroli zwolnień ZUS uprawniających do pobierania zasiłku chorobowego i wprowadzono m.in. oczywiście obowiązek nałożony na ubezpieczonego, czyli na chorego w takiej sytuacji, aby podał wystawiającemu zaświadczenie lekarskie adres pobytu w okresie czasowej nieobecności w pracy. Jeżeli adres udostępniony na tym profilu informacyjnym wystawiającego zaświadczenie lub znajdujący się w dokumentacji medycznej różni się od adresu pobytu w okresie czasowej niezdolności do pracy. Oprócz tego poinformował płatnika, czyli w tej sytuacji pracodawcę, tak, płatnika składek na ubezpieczenie społeczne oraz Zakład Ubezpieczeń Społecznych o ewentualnej zmianie adresu pobytu w trakcie tej niezdolności do pracy. Ma na to 3 dni od wystąpienia takiej okoliczności, czyli jeżeli chcemy zmienić miejsce pobytu w trakcie trwania przysłowiowego L4, to musimy to zrobić maksymalnie 3 dni od momentu, kiedy ten adres zmieniliśmy, tak? Dlaczego tak jest? No, ponieważ ZUS może dokonać kontroli w trakcie trwania zwolnienia lekarskiego, tak? Czy nie dokonywane są tutaj jakieś nadużycia w tej kwestii. Więc zgłaszamy do ZUS za pomocą na przykład dokumentu elektronicznego przez PUE, na przykład za pośrednictwem operatora pocztowego lub Polskiego Urzędu Konsularnego, lub osobiście albo przez pełnomocnika w dowolnej jednostce ZUS.
pisemnie lub ustnie do protokołu. Pracodawcy zgłaszamy, czyli płatnikowi składek, w dowolnej, akceptowalnej w danym zakładzie formie, na przykład telefonicznie, elektronicznie, listownie, jeżeli jest jakiś system elektroniczny, który się zajmuje ewidencją godzin, czy też pracowników i możemy się do tego systemu zalogować z miejsca zamieszkania, to również jest to akceptowalna opcja, żeby taką adnotację w celu zawiadomienia pracodawcy pozostawić. Oczywiście nie musimy tłumaczyć konkretnego powodu, dla którego zmieniamy to miejsce pobytu. Wystarczy krótka informacja, że z przyczyn osobistych, które mają wesprzeć proces zdrowienia, rehabilitacji lub leczenia, konieczna jest ta zmiana miejsca pobytu. Także tutaj w przypadku naszej czytelniczki, jeżeli to jest konieczne ze względu na jakieś przyczyny osobiste, to oczywiście jak najbardziej może to być taki powód i on jest w pełni akceptowalny, tak? Tak jak mówiłem, należy pamiętać, że ZUS może dokonać kontroli przebywania we wskazanym miejscu na zwolnieniu lekarskim. I w sytuacji, kiedy nie poinformujemy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i pracodawcy o zmianie miejsca pobytu, może zaistnieć taka sytuacja, że ZUS potraktuje doręczenie informacji na przykład o terminie kontroli na stary adres jako skuteczne, tak? I to jest w pełni zgodne z obowiązującymi przepisami. Nieobecność pod adresem podczas takiej kontroli może, chociaż oczywiście nie musi, ale może skutkować odebraniem zasiłku chorobowego, tak? ZUS, kontrolując prawidłowość orzeczenia o czasowej niezdolności do pracy z powodu choroby oraz wystawienia tzw. L4, może zlecić różne szereg czynności, tak, które mają sprawdzić, czy faktycznie to zwolnienie nam przysługuje. Może to być dodatkowe badanie lekarskie w wyznaczonym miejscu, na przykład w siedzibie ZUS lub w miejscu pobytu ubezpieczonego. Może taką osobę skierować na badanie specjalistyczne, jeżeli to jest jakieś schorzenie, które wymaga dodatkowego badania. I tutaj też ZUS może wyznaczyć konkretnego lekarza specjalistę do przeprowadzenia takiego badania. Może zażądać od lekarza wystawiającego nam zwolnienie lekarskie dostępu do dokumentacji medycznej lub udzielenia wyjaśnień w tej sprawie. Może też zlecić oczywiście wykonanie jakichś dodatkowych badań, które mają uprawdopodobnić fakt choroby czy schorzenia, tak? I tutaj potwierdzić konieczność takiego zwolnienia lekarskiego od świadczenia pracy. Natomiast jeżeli lekarz orzecznik ZUS zakwestionuje zwolnienie lekarskie pracownika, może to oznaczać wprost utratę prawa do zasiłku i wówczas kopia takiej dokumentacji potwierdzającej utratę prawa do zasiłku jest przekazywana do pracodawcy, a pracownik jest traktowany jako zdolny do pracy. Czyli no, Może być taka sytuacja, że zakwestionowane zostanie zwolnienie, utracimy prawo do zasiłku, będziemy musieli się stawić w pracy, głównie ze względu na to, że nie poinformowaliśmy o zmianie miejsca zamieszkania, bo możemy na przykład mieć taką sytuację, że faktycznie jesteśmy chorzy, a miejsce zamieszkania zmieniliśmy z jakichś przyczyn osobistych, bądź nawet ze względu na chorobę, tak, o chęci odseparowania się od innych członków rodziny ze względu na to, żeby ich na przykład nie zarazić, jeżeli jest to jakaś choroba zakaźna. Może być taka sytuacja, że wyniknie takie nieporozumienie, tak? Dlatego jest możliwość oczywiście odwołania się. Pracownik, który nie zgadza się z decyzją lekarza orzecznika ZUS, może się w ciągu 14 dni odwołać do komisji lekarskiej ZUS, a swój sprzeciw powinien złożyć we właściwej jednostce ZUS odpowiedniej dla miejsca zamieszkania. W razie niekorzystnego rozstrzygnięcia pracownikowi przysługuje oczywiście odwołanie do sądu, ma na to 30 dni i wówczas będzie musiał swoje racje przedstawiać przed sądem. Dlatego podsumowując, najlepiej po prostu powiadomić pracodawcę w przyjętej formie, tak jak mówiłem wcześniej, w danym zakładzie pracy i zgłosić do ZUS-u fakt zmiany miejsca pobytu. Myślę, że jeżeli mamy na to 3 dni, no to spokojnie jesteśmy w stanie to wykonać, zastosować tutaj przyjętą formę, żeby nie narażać się na dodatkowe, wynikające z tego powodu nieprzyjemności. Jeżeli by były jakieś pytania dotyczące zwolnień lekarskich, tudzież prawa pracy, tak jak wcześniej tutaj mieliśmy od naszych czytelników, to oczywiście zachęcamy do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową kontakt@poznajfakty.pl i na wszystkie pytania postaramy się odpowiedzieć, żeby tutaj rozwiać wszelkie wątpliwości. Z mojej strony to wszystko. Zachęcamy oczywiście do czytania artykułów na naszej stronie w różnych innych tematach. Pozdrawiam Państwa serdecznie i do zobaczenia następnym razem.